<laughs> Okay, sometimes I'm really forgetting important stuff. <laughs> Naprawdę nieraz to zapominam ważne rzeczy. <laughs> I mean, summer twenty twenty-five in my previous short video that is linked here. Chodziło mi o lato dwa tysiące dwudziestego piątego w tym krótkim filmie, co tutaj połączyłem. <laughs> Yeah. Sometimes we all make mistakes. No nieraz to my wszyscy błędy robimy. Or honestly, theoretically, I have seen this game already on Gamescom in this time, so yeah, it's maybe okay. <laughs> No, <laughs> tak w sumie normalnie widziałem tą grę też już w tym czasie na tej Gamescom, więc można mówić, że jest ok. Nie? <laughs> Ach ja. Our good morning routine before work. Nasza rutyna nad ranem, zanim praca się zaczyna. Czyli to, co my zawsze tak robimy. Enrique! Because of my new work, more videos are coming soon. Przez moją pracę więcej filmy już niedługo będą przychodzić. Actually, I need a little bit of break. Chwilowo to ja potrzebuję małe przerwy.